Bon dia!
Bom dia.
Bon dia?
Bom dia. Hola.
Bon dia.
Czyli dzień dobry, cześć po portugalsku.
No, muszę to sprawdzić. Bon dia.
Bom dia. Bom dia. Bom dia. No jedziemy w każdym razie. Jedziemy teraz do miejscowości Sintra. Jedziemy tam bez przyczepy. Dzięki uprzejmości naszych znajomych z Portugalii mogliśmy zostawić przyczepę u nich i jechać bezproblemowo do Sintry, ponieważ Sintra jest taką miejscowością, która jest bardzo ciasno. Z przyczepą byłoby ciężko tam się dostać. Dostać może byśmy się dostali, ale przejechać ulicami Sintry, zresztą sami to zobaczycie, jak to tam wygląda. Więc przebijamy się teraz przez środkową Portugalię i około za, no, taką godzinkę, lekką godzinkę, albo większą godzinkę będziemy w Sintrze. A dlaczego, Karolina, chcemy dojechać do tej Sintry? Może opowiedz coś o tym. Dlaczego ta Sintra, a nie Lizbona na przykład od razu?
Mm, Sintra jest w ogóle bardzo blisko Lizbony i ponoć, jak sobie czytałam, jest bajecznym e, miastem e, z trzema pałacami, wzgórzami, alejkami, e, piękną zabudową i jest to miasto artystów. To wiem.
Więc jedziemy na taką małą wycieczkę dzisiaj. No, rozkoszujcie się krajobrazem pięknej Portugalii. Zaraz wjeżdżamy na autostradę, więc będzie znowu autostrada. Proszę Państwa, zjechaliśmy z autostrady i jesteśmy przy ujściu rzeki Tak do oceanu. W zasadzie do tego kanału takiego w Lizbonie. Jesteśmy dwadzieścia kilometrów przed Lizboną, może troszkę mniej. I po lewej stronie właśnie za tymi <laughs> galeriami handlowymi jest ujście rzeki Tak do oceanu, tak to można ująć. I właściwie zjechaliśmy, bo zabłądziliśmy troszkę na autostradzie. Pierwszy raz mi się zdarzyło, że zjechałem gdzieś źle. No i stwierdziliśmy, że będziemy kontynuować podróż już yy, poza autostradą. Z dwóch przyczyn. Pierwsza przyczyna, płatne autostrady tutaj są. A druga przyczyna, że chciał...
Uuu.
Wow, ale poszedł bokiem tutaj.
Mm.
Druga strona, że może uda nam się ocean zobaczyć wcześniej niż później, bo najpierw mieliśmy iść do Sintry, jechać do Sintry, a później do oceanu, a może się uda po prostu ocean zobaczyć wcześniej. Także mam taką nadzieję, bo jednak Ocean Atlantycki fajnie by było zobaczyć. Chciałbym go zobaczyć jak najszybciej. Takie piękne widoki przed nami, ciężarówki, rondo, trochę palm.
To jest jakiś ten, jakiś komin na rondzie.
Kumin. Piecyk.
Ciekawe co to. Na tych rondach zawsze mają jakieś śmieszne rzeczy.
Nie wiem, co, miedziany. Miedzi.
Miedziany, no.
Na złom można sprzedać, to dużo hajsu było.
A ja jem
Nie.
yy, rogalika.
<laughs> Fajno. No i tyle w zasadzie na ten moment. Mm, tak, no będziemy się przeciskać przez Lizbonę.
Brawo.
Co?
Dlaczego?
Ale górę Lizbony, nie przez ten, nie przez centrum jakieś, ale przez górę Lizbony. No jedziemy, jedziemy bez przyczepy, możemy eksperymentować w końcu, nie? O to chodzi czasami podczas podróży, żeby troszkę poeksperymentować.
No okej.
Proszę Państwa, właśnie wjeżdżamy w Lizbonę. Lizbona jest na siedmiu wzgórzach, za siedmioma lasami, górami, wzgórzami.
Okay. <laughs> I górami, i oceanami.
I no jest ładnie, ale tak to miasto, miasto.
Ciekawie. Lecą domki, przeplatają się z blokami. No teraz już widzimy, że więcej będzie zabudowań. Sintra prosto.
O, wjeżdżamy w jakiś tunel.
No, tu jedziemy takim, no.
A, dwieście metrów tylko.
No w sumie tutaj zaraz jest już miasto, jak widać.
Tak, tak, no i jedziemy już, już Lizboną, tak? No tutaj mijamy Lizbonę.
Tak. Tak.
Tu jest centrum gdzieś.
Po lewej stronie.
I zaraz będzie tutaj port w Lizbonie. Może nam się ocean uda. O, tutaj fajnie.
No, bo na wzgórzach jest właśnie położona.
Tak. No ładnie.
Pod słońce. Przepraszam, ale no tak wyszło. No, no, no. Puszczona jest dołem pod tymi wszystkimi zabudowaniami.
Tak.
Fajnie.
Dojeżdżamy do Sintry.
Zgadza się. I tak, tak jak było powiedziane, pięknie, ale nie ma gdzie zaparkować.
Dużo samochodów. Ciasno. Na razie obraliśmy jakiś tam punkt. Na razie sobie trochę pojeździmy, poszukamy.
Tak, popatrzymy, bo nie mamy dużo też czasu.
Tak.
Dojechaliśmy na piętnastą.
I chcemy po prostu poczuć ten y, klimat tego miejsca.
Klimat.
Nie wiem, czy długo się tu zatrzymamy, bo chcemy jeszcze ocean zobaczyć. Chociaż trochę dotknąć okiem.
No.
Ale pałac tam był fajny jakiś.
Tutaj artystyko jakieś.
No.
Ale jest trochę ludzi tak w bocznych uliczkach widać i faktycznie tak ładnie tu, no, dużo.
Tak, jest trochę ludzi, no.
Parkingi jak są, to
Fajnie. Mega, no. Mega uliczki. Nie, no przyczepą to nie byłoby szans.
nie, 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 stresu kupę. Nie byłoby gdzie stanąć nawet.
No fajnie.
No. Ale jak widzicie góreczki. Uff. No, z wózkiem tutaj nie ma szans. Jak tak patrzę, no.
Ciasne uliczki.
No, będziesz tata nosił na barana.
No chyba tak. Na barana już się cieszę.
<laughs> Nasza Włoszka na barana.
Barana. <laughs> Barana.
Ło, ale ostre górki. I co, bo i to musimy, potem musimy wejść pod górkę.
Zakręty. Zależy, w którą stronę pójdziemy, w stronę Sintry, bo Sintra jest chyba tak podzielona troszkę na...
No właśnie widzieliśmy na mapie, że jest jakby jedna część i druga część tej Sintry.
Tak.
Ale czuć chłód tutaj.
Tak, trzynaście stopni.
Spadła temperatura tak do trzynastu. No ale zobaczcie, auta to po prostu gorzej niż w Krakowie. <laughs> Sintra.
Nie ma parkingów.
Nie ma, nie ma, bo jest bardzo wąsko i no to jest stare miasto, nie? Więc kiedyś nie przypuszczali, że będzie tyle aut.
No ale ma klimat.
Ma, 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 zdecydowanie. Patrz, jaki korek jest do tego miejsca, Mati.
Nie, to nie jest korek. To jest po prostu tam, wiesz.
O, to jest jakiś dosyć e, duży hotel, nie widać.
Są światła.
Mhm.
Autobus.
O jacie. O jacie, jak wąsko, zobaczcie.
trzy dwa metra.
jedenaście metrów, no.
Maksymalna długość.
No, no to z przyczepą byś wjechał.
A tu ja na dół miałem jechać. Tak. Na dół, nie do góry.
O.
Skuterek mnie wyprzedza. Nie uderzę tam w nic.
Nie.
Na dół miałem jechać, tak.
Ale ładne drzewa, to są te jak dęby, nie, dęby korkowe, nie.
Ko... Nie, chyba nie, nie.
Albo może. Czego się boisz, Różuniu?
Nie ma.
Zostawił okno otwarte w aucie. Jaki mur. Więcej chyba coś, wydaje mi się, nagramy wam z auta niż...
Tak, tak, też mi się tak wydaje.
<laughs> Więc oglądajcie.
Podziwiajcie sobie, co tutaj widzicie.
Patrzcie, jaki zakręt będzie tutaj. O, tu już jacyś artyści lokalni. Też muszę się wystawić. Akurat mam dzisiaj na sobie swój łańcuszek. O, tu już jest dużo osób. W sensie to już się coś dzieje. Tak, i tutaj właśnie widzę, że się ktoś już wystawiał.
Krowa.
Z jakimiś pamiątkami ręcznie robią. O, biżuteria też była. No, zobaczcie, tu się mnóstwo biżuterii.
No.
No. Wszędzie są płatne parkingi, Mateusz. Tutaj, jak patrzyłam.
Mateusz?
Mateusz.
Mateusz!
Mateusz.
Co za... O.
Łaźnia taka, no.
Źródełko można sobie pić z gwinta.
Ale dużo miejsc parkingowych. No. Miejsc?
To co, jedziemy w to drugie moje miejsce?
No, wysłałeś mi. O, było, ale to za ciasne.
Ciasno, ciasno. O, ktoś tam grał na saksofonie.
To co, wysłałeś mi to?
Tak, spróbujmy, bo widzę, że...
A tu jest jakieś miejsce. Parkujemy tu?
No, wstań i się zastanowimy, jak już zaparkujesz.
Jest płatne, a dobra.
Wszędzie są płatne.
Udało się zaparkować. Koszt na dwie i pół godziny dwa i pół euro, czyli tak euro godzina.
Pani tutaj szale sprzedaje. O, nasze sweterki, czapy, ale podejrzewam, że nie są ręcznie robione.
Czapki.
Ale też kto wie. Tata zapisuje miejsce, żebyśmy nie zapomnieli, gdzie stoimy.
Parkowania.
My idziemy z Polunią i z Miłoszem. Ludzi dużo, więc ja sobie nie wyobrażam, jak tutaj musi być mm, w sezonie. Ale jest tutaj chłodno, bo jest taka... Jest tutaj górzyście i w sumie nie wzięłam tego jakoś mocno pod uwagę. Ubraliśmy się tak na takie piętnaście szesnaście stopni. No, ale jak się rozruszamy, smacznego.
Będzie nam zimno, no trudno.
No tak, tutaj widać, że to są raczej ręcznie robione. Nie dotykamy. Ręcznie robione rzeczy. Obrazy i biżuteria. To są takie zeszyty, tak. Zeszyty ze skór, skórzane, tutaj z jakimiś... Fajne, co nie? Na kluczyk. <laughs> Z kotem, takie magiczne księgi. Powiem wam, idziemy kompletnie bez planu.
Tak. Ja szukam naklejek, nie?
Oglądamy sobie naklejek, no.
Jak zawsze. Ciężko dostawać.
A to są z Lizbony.
O.
<laughs> Polusiu, nie puszczaj mnie.
Nie dotykaj mi już.
To trzymaj się wózka.
O, patrz. Tu masz korkowe czapki. Kurde, fajna.
Korkowe czapki, no.
Fajna.
piętnaście euro, nie tak dużo jak na...
No, na korek.
No ciekawe, no.
Ładna, ciekawe. Kupiłbym sobie taką czapkę.
<laughs>
Ja jestem czapkowy, wiecie o tym doskonale.
Nie, coś ty.
O, patrz, jaka ładna.
No.
Myślę, że fajnie by było mi w takiej czapce?
Eee, no.
Ciekawe, jakby się długo utrzymała.
Eee, całe życie.
Chodźcie, idziemy.
Kuszę.
Si.
Skarpetki z Mikołajami.
Elegancko.
Zabytki tu są piękne i te kwiaty. Mati, widziałeś po lewej stronie?
Wow, no. Ja na razie patrzę, gdzie jesteśmy, ale chyba źle poszliśmy troszkę, ale dobra.
No właśnie. Źle poszliśmy chyba, nie?
Bo w prawo tam trzeba było iść, tam górą.
No właśnie. A nie przejdzie się?
Nie wiem.
No właśnie, może być tak, że nie.
Nie wiem. Dobra, idź.
No i kontynuowałam, że idziemy tak bez planu w zasadzie. No tak spontanicznie w sumie tu dzisiaj przyjechaliśmy. I, no i przyjechaliśmy poczuć klimat po prostu.
Przejdzie się.
W sumie nie?
Tak.
Bo teraz przez dwa dni odpoczywaliśmy sobie w zielonych rejonach. I już nam się zachciało do miasta.
Tak. Widzisz tam górą. To jest przejście i może być tylko i wyłącznie schodami.
A tu schodami, no ale... No ale tam może się spotykają te dróżki.
No.
Mi się wydaje, jakieś kosze na śmieci, takie wiadra.
No zobaczymy. O, piecyk.
Piecyk, o piecyk.
O, piecyk.
Tutaj lokalni graficiarze. Też artyści.
Nie wiem, czy mówiłaś, ale ja mam takie właśnie wrażenie, że to jest tak połączenie trochę Hiszpanii, Portugalii i głównie Włoch.
Tak? A.
Że jak się idzie tymi uliczkami, to mam wrażenie, jakbyśmy byli we Włoszech. Naprawdę, tak, taki jest mega klimat.
Jest.
I tak patrząc na ten, na tą uliczkę, czy, czy nawet na te samochody, na to mm, całe otoczenie, to, to tak jakbyśmy byli we Włoszech.
Chodź na tą stronę może. Poluś. Tak, tak, no.
Fajnie.
Jest tak. Myślę, że nocą też tutaj jest ładnie. Tutaj są bardzo dużo jest jakichś lampek. Zobaczcie, takich wiszących, czerwonych. Chodźcie, dzieciaczki. Wiszą na drzewach. Mateusz znalazł schody na drugą stronę. Super to wygląda, ale no z wózkiem nie ma szans.
Troszkę strome.
Tutaj zobaczcie, jakieś takie artystyczne ogródki. Ładnie to wygląda. Ozdobne. Ozdobne kapusty kolorowe. No i Sintra właśnie jest tak położona. O, to są baby słoneczniki. Tak to wygląda przynajmniej. No, jest tak położona, zobaczcie, właśnie tak.
Tam jest pałac, jeden z pałaców, które są
Tak, tam, więc my z dzieciakami nie ma szans.
w innym życiu.
<laughs> Jak będą dorosłe.
Tak, wrócimy tutaj.
Nie no, jak tu zamieszkamy, to wtedy one pójdą do przedszkola.
To będziemy znać wszystkie na pamięć te pałace, albo jeden kupimy. Może tamten.
<laughs> Tamten. A nie, ja nie chcę mieszkać w pałacu tak wysoko. No, więc idziemy, Poluś. Idziemy przed siebie.
Idziemy.
Chociaż dobrze jakbyś namierzył, gdzie, gdzie idziemy, co to jest.
Nie wiem, gdzie idziemy.
Nic nie wiemy. No dobra, niech tak będzie.
Nic, tam jest dym.
Nie muszą być ciągle zaplanowane wycieczki.
Dymi się. Nie muszą być w ogóle, nie muszą być zaplanowane.
Ech. Ale zjadłabym coś w Sintrze, coś. Yy...
Co?
Lizbona słynie z... Uważajcie, Miłosz! Uważaj, Pola!
Ej, dymi się, tak, dym.
Lizbona słynie z jakichś ciastek z kremem. Dymi się, no, potężnie. A tam robią jakąś drogę, jakiś może hotel budują. Jejku, nieźle. Tu jakaś budka telefoniczna, ale powiem Wam, że ja już widziałam kilka budek telefonicznych. Nie w takim angielskim stylu, tylko takie zwykłe telefoniczne budki, które ja jeszcze pamiętam, że były w moim mieście.
Chodźcie.
Tylko że nie mają już telefonów w środku, tylko same takie puste budki w Portugalii. To jeszcze się zdarzało. Tutaj też jakiś taki budynek, ale widzę, że są zamurowane. Zamurowane te okna, nie? Zabetonowane?
Nie, zastawione czymś. Jakąś płytą.
Aha. I często widzę, że jest obraz jakiegoś świętego namalowany, jako może patrona domu, coś takiego, może tutaj właściciel pierwszy. Nie wiem, ciężko mi to stwierdzić. A tutaj my wszyscy w odbiciu lustra wyjdzie? Nie wyjdzie chyba.
Tutaj bardziej.
Tu bardziej? O, to my, nie wiem, czy widać. Nie, bo widać manekiny chyba tylko. Niestety. <laughs> Tutaj mamy wejście do jakiegoś tajemniczego domu czyjegoś.
Ty możesz wyjść, już wyjdziesz.
Fajnie to wygląda, kwiatuszki malutkie, postawiane.
Chodź.
Wszędzie kwiatuszki, wszędzie kwiatuszki, nie? No, o, róża. Możecie, tylko nie wiem, co będzie na końcu.
Tu takie duże donice.
Duży.
No.
A to nic takiego.
Tam ktoś mieszka, tam są po prostu wejście do jego domu chyba.
A nie, tam jest opuszczony jakiś dom. A tam jest w drugą stronę, wiesz co?
Aha, tu jest opuszczony.
Nie, to jest trochę mieszkają chyba tu bezdomni, bo mają auto, garaż mają. Ej, kotka zleciała w tym aucie.
To są psy chyba.
Nie, kotka. Nie, kotek. To jeden kotek.
No tu wanna jakaś.
Jeden kotek, możemy go uwolnić.
Ale śmierdzi, no tu, tutaj chyba coś jest na rzeczy. Faktycznie, ale tam są psy w środku. Tu są pieski jakieś.
Mogę, a mogę zobaczyć?
No. Nie, dobra, może lepiej stąd chodźmy. Widać, że nie są jakoś pozostawione, tu są normalnie um, rzeczy. No ale ciekawe, nie? Że jest taki ogródeczek, a w zasadzie nie wiadomo, czy ktoś tu mieszka. Może się nie zapuszczajmy w takie rejony. To tak marokańsko już trochę.
Ada!
Wracamy się do miejsca, gdzie zaparkowaliśmy, bo jednak tam w zasadzie nic nie ma. A tam, gdzie byliśmy, to chyba było Stare Miasto.
Tak. Tak.
Więc no.
Ja wkładam właśnie Różę do wózka. Chodź, Róża.
Okej.
No, chodź.
Tu jest ciekawe wejście po prostu do restauracji, tak mi się wydaje. Tak, dokładnie. Taka schowane. Chodźcie, idziemy dalej. Wydaje mi się, że tutaj są jakieś takie lokalne... Widać, że to jest takie tak lokalne. Jest kawka espresso i są chyba takie babeczki. Tak, tak jak widać, jest to jakaś stara cukiernia z takimi tradycyjnymi babeczkami. Ale ja nie mam ochoty już na słodkie, także idziemy dalej. Taka lokalna.
Co tu się wyprawia?
Lokalna cukiernia.
Za cukry znowu.
Stara. Z pięćdziesiątego szóstego.
Patrzcie, jaka fajna trajka. Ładna, kolorowa. Tuk, tuk.
A tutaj mam jeszcze biżuterię, tylko nie dotykamy. O, patrzcie, z korka, wydaje mi się, to jest. Przyszliśmy do tej malowniczej części, tam jest u góry ten pałac.
Uważajcie.
I tam prowadzi uliczka po schodach. Idziemy chyba za tłumem na razie. Mateusz poszedł latać dronem, ja zostałam z dziewczynami i zobaczcie, w tym urokliwym miejscu to są największe artystki. Zobaczcie. One tutaj na środku Sintry po prostu bawią się piaskiem. Polusia to lubi takie akcje. Ona to jest urodzona artystka w ogóle.
Dobra, dzieciaki mnie wyciągnęły do tego muzeum. Chodź, Różuń, zobaczymy, co tu jest. Ale dziwnie mrugają światła. O, już się uspokoił. Tylko nie krzyczymy. Nie można z psami. Okej. Wow. Faktycznie ładnie. Chodź tam dalej sobie wejdzie, żabko. Tutaj. No. No fajnie.
Czerwone! Fajnie, fajnie. O.
O kurczę.
Jedna bardzo. Jedna nie jest czerwona. No jedna nie jest.
No. Tylko nie wpadnijcie tam.
A to jest też, to chyba jest fontanna.
A jedna jest w ciąży.
O kurka, kurka, ja.
Tamta. No ma gruby brzuszek, pewnie ma tam.
A i druga też jest w ciąży.
Ciekawe, czy się boją.
Nie, to listek.
Nie boją się. Mateusz już przyszedł, więc... A widziałeś rybki? Chodź, zobaczysz sobie.
Rybki?
Lipki.
No, widziałaś?
Widziałeś rybki?
Takim tutaj.
Pokaż tacie.
Tak?
Aha, ja na przybliżeniu.
Tutaj to to lipki.
<laughs> Nagrywam. Tutaj.
Wow!
Fajne, nie?
Lipki.
Rybki!
Tata, mogę ci już coś powiedzieć?
Tak, możesz.
Jedna rybka jest w ciąży.
No właśnie.
Tak?
Nie ma jej? Jest tam, widzisz?
Nie. Może ma wzdęcia.
O.
Ble. Gdzie jest?
<laughs>
Tam.
O, gdzie?
No i teraz idziemy dalej, żeby wejść sobie chociaż jeszcze
O, tu jest.
Może za dużo chleba zjadła.
trochę w...
Ja.
A ja, bo nie pokazywałam jeszcze krajobrazu.
Ja. Łaz.
I tutaj wam jeszcze tylko dogram piękny widoczek.
Tak. Tak.
No, bo dzisiaj jakoś tak się naprawdę nie udało dużo pochodzić.
Nie.
Jakoś tak dzisiaj w ogóle nie mamy flow na nagrywanie, powiem wam. Czasem tak jest. Ale zobaczcie. Stąd widać właśnie całą piękną starą Sintrę, a na samej górze właśnie są pałace. Tu są po prostu w tych budyneczkach restauracje. Dużo jest młodzieży takiej, młodych dorosłych i dużo, dużo też takich starszych, po prostu emerytów już.
Mama.
Ale pojedynczy mężczyźni, może tutejsi, którzy tutaj pracują, po prostu mieszkają, żyją. O, tam są schodki? Nie, no to milutko. Bardzo fajna uliczka. Moda i przygoda, i knajpki pełne, gorąca czekolada, kawka, słodycze. Nie?
I ja.
Chciałbyś coś? Ale tu ładnie, wow.
No właśnie nie wiem, czy z dzieciakami to nie ma szans.
Nie, z dzieciakami tu nie.
Nie ma szans. Wyproszą nas od razu.
<laughs>
O, czekaj.
Babcia jakaś.
Jakieś kanapki są. O, patrzcie, tu jakieś koło się kręci.
Prezenty jakieś. Aha. Ale fajne. I chyba sobie zrobię zdjęcie dla inspiracji.
Fajnie.
Nie? Można sobie takie coś zrobić. Zrobimy sobie zdjęcie.
San, san, san.
Fajne. Lubię się inspirować światem. Mam jakie fajne koguty w środku.
Możemy wejść? O, wow.
A tutaj jeszcze tata coś mówił? Ale o co tu chodzi, Mati?
Sardynki. Tak mi się wydaje.
A, tak, tak, tak. Bo, bo tutaj Portugalia słynie z sardynek. Więc, ale jak ładnie pachnie tu w środku.
No, widzę.
Mama.
Tylko nie dotykajcie.
Tak, ale jest ciasno tam, nie chcę tam wjeżdżać, wiesz?
No, jest fajnie. Czekaj. O, Sintra.
Tutaj.
<laughs> Super.
Czekamy, wiesz?
No dobra. Coś tam się udało nagrać.
One są chyba tak co roku produkowane. Widzę, daty są, nie?
A, możliwe. Można kupić wszystkie naraz. No pięknie. Troszkę tu jest trochę połączenie Wenecji, no nie?
Tak, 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 tak.
Ładna muzyczka.
No mówię ci, bardzo włosko, nie?
Tak, zgadzam się.
Bardzo włosko. Podoba mi się to. Podoba mnie się to.
Igieł, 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 igieł.
O, jak ładnie. Jest biżuteria.
Ona nie chce okulić igieł.
Nie, nie rób tak, Polusiu, proszę.
Widzisz, albo kapelusz, nie? Można było albo czapkę, albo kapelusz z korka.
Aha, skórka. Ale one takie bardziej są damskie według mnie te czapki.
Tak? Damskie?
Chyba że te takie e, brr, standardowego koloru, no nie?
Aha.
My problem is I collect these.
O, i są dzieci też, też trójka. O, jak pięk, piękny angielski. O, też przeżywają jak wy. To samo. O, nie ruszamy, Miłosz. Piękne. No, kociaki.
Patrz, będą jakieś naklejki.
dwadzieścia euro za małą taką. Stara Portugalia.
Wiesz, mama, patrz na to. Patrz, Lisek przyjaciel mój.
Nastała noc, ale co?
Tak, jest ciemno.
Ciemno, no. Nastała noc, jesteśmy w łaźni.
Będziemy się łaźnić teraz.
Idziemy się...
I błaźnić.
<laughs> W łaźni to cały czas. <laughs> Nasze, właz-, błaźnienie się to nasza praca.
No właśnie.
Także pięknie tu jest.
Za to nam płacą.
Jakaś łaźnia. No i dochodzimy do końca tego filmu, dlatego że już zbieramy się do Sintry, bo jest już zimno.
Mało czasu mieliśmy na tą Sintrę, powiem wam szczerze.
Mało.
No dwie, trzy godzinki, trzy godzinki, no. Więc wiecie, no odwiedziliśmy, odhaczyliśmy, zobaczyliśmy i jedziemy dalej. Nie udało się zobaczyć oceanu podczas tej wycieczki.
No, nie dzisiaj, bo tak, żeby tylko zobaczyć i, i wrócić, to bez sensu.
Bez sensu.
Dzieciaki wymyślają jakieś akrobacje, tylko żeby sobie głowę rozwalić. Wiecie, o co chodzi, nie? Widzimy się w kolejnym filmie.
Dokładnie.
Trzymajcie się i do zoba.
A ja polecam subskrypcję kanału na czerwony guziczek.
Tak? Po co? Po co subskrypcja?
Możecie komentować, dać lajka, a subskrypcję, jeśli Wam się podoba. Jeśli dalej nasze bułany zady chcecie oglądać.
Mi się nie podoba. Ja nie będę, ja nie będę subskrybował tego kanału na pewno. Ja nie będę.
Jeśli chcecie subskrybować ten kanał i oglądać mnie dalej,
Ja nie będę subskrybował. Na pewno. Ja odsubskrybowałem teraz i odjeżdżam. Do widzenia.
rozstajemy się jednak w Sintrze. <laughs> Wraca. <laughs> Mamy auto w moją stronę. No dobrze, no to żegnam się.
Ciemno!
Pa, pa.